Nad Gdynią, miastem powstałym z morza i marzeń, wstaje świt. Za chwilę słońce oświetli cumujące w basenie prezydenta dwa pływające muzea, O R P Błyskawicę oraz fregatę Dar Pomorza, statki Białej Floty i Dar Młodzieży zacumowany na końcu Mola Południowego. Nad falochronem przelatują łabędzie, które już zadomowiły się na gdyńskiej plaży i w porcie. Gdynię zbudowano w latach dwudziestych na miejscu małej kaszubskiej wioski. Zaledwie po dziesięciu latach, bo już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, stała się największym portem na Bałtyku pod względem wielkości przeładunków i najbardziej nowoczesnym portem Europy. Pomnik Polska Morska, odsłonięty na skwerze Kościuszki dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku, jest hołdem dla wszystkich ludzi związanych z morzem i szeroko pojętą gospodarką morską. Na placu przed dawnym dworcem morskim i budynkiem kapitanatu portu wznosi się pomnik upamiętniający cztery morskie zawody: marynarzy, rybaków, dokerów i stoczniowców. Nad ruchem statków w porcie czuwa kapitanat portu, mający szeroki zakres uprawnień i obowiązków związanych z jego funkcjonowaniem. Głównym projektantem portu był inżynier Tadeusz Wenda. Obecnie gdyński port posiada w sumie dwanaście basenów, w tym trzy związane z marynarką wojenną. Dziewiąty Stoczni Marynarki Wojennej oraz dziesiąty jedenasty, w którym stacjonuje trzecia flotylla okrętów. Ponadto od południa znajduje się basen jachtowy imienia generała Mariusza Zaruskiego. Miasto początkowo rozbudowywało się głównie w Pradolinie Kaszubskiej. Tu również powstawały kanały portowe sięgające do trzech kilometrów w głąb tej pradoliny. Około czterdzieści sześć procent miasta stanowią lasy, w większości należące do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Gdynia posiada szeroką piaszczystą plażę oraz bulwar nadmorski imienia Feliksa Nowowiejskiego, ulubione miejsce spacerów mieszkańców Gdyni i turystów.
Gdynia uzyskała prawa miejskie dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. W tym samym roku ministrem przemysłu i handlu został inżynier Eugeniusz Kwiatkowski, inicjator rozbudowy Gdyni. Charakterystyczną architekturą miasta stał się modernizm, kierunek popularny w dwudziestoleciu międzywojennym i po wojnie. To budynek sądu przy Placu Konstytucji z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć trzydzieści osiem i budynek drugiego oddziału P K O B P. Z kolei dworzec Gdynia Główna Osobowa to niespotykane połączenie socrealizmu i przedwojennego modernizmu. Dworzec przebudowano w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku według projektu profesora Wacława Tomaszewskiego, autora między innymi gmachu Uniwersytetu Morskiego. Perełką gdyńskiego modernizmu jest między innymi dawny budynek P L O, nawiązujący kształtem do płynącego statku, zaprojektowany przez Romana Piotrowskiego i zrealizowany w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści sześć. Modernistycznymi kamienicami zabudowano całe śródmieście Gdyni, skupione wokół ulic dziesiątego lutego i Świętojańskiej. Gdyńskie hale targowe to jeden z nielicznych przykładów nurtu modernistycznego zwanego konstruktywizmem. Powstały w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści osiem. W modernistycznym, dawnym hotelu Riviera Polska, zbudowanym w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery, mieści się obecnie Klub Marynarki Wojennej. Gdynia, miasto na wskroś nowoczesne, nie posiada centralnego placu z ratuszem. Za centrum Gdyni można przyjąć skrzyżowanie ulic dziesiątego lutego i Świętojańskiej ze skwerem Kościuszki przechodzącym w Molo Południowe. Przy niewielkim skwerku Stefana Żeromskiego wznosi się wieża widokowa gdyńskiego Infoboxu. Przy ulicy Świętojańskiej znajduje się jeden z dwóch najstarszych gdyńskich kościołów, Bazylika Morska pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski. Zbudowano ją w stylu barokowym w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Współczesne tak zwane plomby, jak ta przy Placu Kaszubskim, też nawiązują stylem do przedwojennego modernizmu. Plac Kaszubski, dawniej Rynek Kaszubski, dający początek ulicy Świętojańskiej i kilku innym ulicom, to obecnie deptak z pomnikiem Antoniego Abrahama, zwanego Królem Kaszub, propagatora polskości Pomorza.
Tragiczną historię Gdynian zmuszonych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przez Niemców do opuszczenia miasta i swoich domów oraz mieszkań przypomina pomnik Gdynianom wysiedlonym wzniesiony naprzeciwko dworca szybkiej kolei miejskiej. W Gdyni prowadzi swą działalność kilka muzeów, w tym niespotykane w innych miastach Polski. Należy do nich między innymi Akwarium Gdyńskie Morskiego Instytutu Rybackiego, ulokowane w modernistycznym budynku z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Akwarium i oceanarium cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem widzów. Drugim takim nietypowym muzeum jest Muzeum Marynarki Wojennej, założone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i posiadające kilka działów, w tym dwa oddzielne, ekspozycję plenerową broni i uzbrojenia morskiego oraz okręt Muzeum O R P Błyskawica. Pozostałe działy znajdują się w budynku, który jest również siedzibą Muzeum Miasta Gdyni. Muzeum Miasta Gdyni powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. W dwa tysiące siódmym roku otrzymało nowoczesną siedzibę. Jak przystało na Muzeum Morskiego Miasta, stoi na styku morza i lądu, a jego bryła przypomina statek. Budynek zbudowano z jasnego piaskowca. Jedynym tego rodzaju muzeum w Polsce jest Muzeum Emigracji, założone w dwa tysiące dwunastym roku, dokumentujące historię emigracji Polaków. Muzeum mieści się w historycznym budynku Dworca Morskiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Ogromną atrakcję stanowią dwa pływające muzea: niszczyciel O R P Błyskawica z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku i fregata żaglowa Dar Pomorza zbudowana w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. W tym miejscu warto wspomnieć o wyższym szkolnictwie morskim. Cywilną uczelnią jest Uniwersytet Morski, założony już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku jako Szkoła Morska w Tczewie, przeniesiona do Gdyni w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Budynek w stylu modernizmu zaprojektował architekt Wacław Tomaszewski. Drugą morską uczelnią jest Akademia Marynarki Wojennej, kształcąca przyszłą kadrę oficerską. Jej historia sięga tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, kiedy to utworzono Oficerską Szkołę Marynarki Wojennej w Tczewie. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku uczelnia ma siedzibę w Gdyni Oksywiu. Uczelnia kształci również cywilnych studentów.
Gdynia jest siedzibą dwóch teatrów. Pierwszy z nich to Teatr Miejski imienia Witolda Gombrowicza z dwoma widowniami, dużą na dwieście osiemdziesiąt miejsc i małą na dziewięćdziesiąt dziewięć miejsc. Został założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Drugi to Teatr Muzyczny imienia Danuty Baduszkowej, największy w Polsce teatr muzyczny i drugi po Teatrze Wielkim w Warszawie pod względem miejsc na widowni. Ma tysiąc pięćset osiemdziesiąt miejsc na trzech scenach. W dwa tysiące dziesiątym roku gmach otrzymał nowy kształt architektoniczny. W Teatrze Muzycznym co roku odbywa się Festiwal Polskich Filmów Fabularnych od dwa tysiące trzynastego roku pod nazwą Gdynia Festiwal Filmowy. Główną nagrodą festiwalu są Złote Lwy. Gdyński Festiwal Filmowy doczekał się własnego pomnika. A skoro mowa o filmie, to niedaleko Teatru Muzycznego od dwa tysiące piętnastego roku działa Gdyńskie Centrum Filmowe, w którym oprócz trzech sal kina studyjnego ma swoją siedzibę Gdyńska Szkoła Filmowa. Gdynia jest miejscem wielu imprez sportowych, kulturalnych czy gospodarczych. W latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące ósmego zbudowano halę sportowo-widowiskową, w której odbywają się zawody sportowe w koszykówce, siatkówce, piłce ręcznej oraz różne widowiska, wystawy i targi. Od dwudziestego drugiego maja tego roku funkcjonuje tu kino samochodowe. Obok hali znajduje się Narodowy Stadion Rugby, pierwszy w Polsce zbudowany specjalnie z myślą o tej dyscyplinie. Stadion zbudowany w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego wykorzystują rugbyści, piłkarze Bałtyku Gdynia i pomorska drużyna futbolu amerykańskiego Seahawks. Przy Nabrzeżu Francuskim cumuje dziś statek towarowy. W sezonie wycieczkowym jest to miejsce cumowania wielkich wycieczkowców. Jednym z nich był Norwegian Getaway, olbrzym o długości trzysta dwadzieścia sześć metrów, który po raz pierwszy odwiedził Gdynię w ubiegłym roku. Inne wycieczkowce to Mein Schiff jeden i cztery, Poezja, Queen Elizabeth, Caribbean Princess i wiele, wiele innych. Gdyński port gościł również okręty wielu flot. Po raz pierwszy w historii zacumowały tu okręty szkolnej eskadry japońskiej. Również po raz pierwszy w historii obu krajów gościliśmy z oficjalną wizytą okręty Chińskiej Republiki Ludowej.
Mieliśmy również okazję podziwiać piękną fregatę żaglową meksykańskiej marynarki wojennej A R M Cuauhtémoc. Trzy promy przedsiębiorstwa Stena Line utrzymują regularne połączenia z portem Karlskrona w Szwecji. Oprócz przewozu towarów Stena Line oferuje jedno- i kilkudniowe wycieczki do Skandynawii. Co roku odbywają się pokazy akrobacji lotniczej Red Bull Acrobatics nad plażą w Gdyni oraz pokazy Aerobaltic Air Show nad plażą oraz na lotnisku Babie Doły. Podniebne akrobacje obserwują z plaży i na lotnisku Marynarki Wojennej w Babich Dołach setki mieszkańców Gdyni i turystów. Od dwa tysiące trzeciego roku na tym lotnisku odbywa się jeden z dwudziestu najlepszych festiwali muzycznych w Europie, Open Air Festival, w tym roku niestety odwołany. Już sześć razy Gdynia gościła flotę największych żaglowców z całego świata. Tym imprezom towarzyszyły koncerty szantowe i zawody sportowe. Każdy z tych zlotów kończył się pięknym pokazem ogni sztucznych. W gdyńskiej Marinie corocznie organizowane są targi Wiatr i Woda, na których prezentowane są jachty żaglowe i motorowe, motorówki, sprzęt żeglarski. W dwa tysiące dziewiętnastym roku odbyła się czternasta edycja tej imprezy. Brało w niej udział ponad stu wystawców. Na początku grudnia organizowana jest największa w Polsce charytatywna akcja Mikołaje na motocyklach, której celem jest zbiórka pieniędzy na dożywianie dzieci z ubogich rodzin. Mikołaje na motocyklach pokonują na przemian trasę Gdynia-Gdańsk i Gdańsk-Gdynia. Nie sposób wymienić podczas krótkiej prezentacji wszystkie atrakcje, jakie oferuje Gdynia nazwana miastem z morza i marzeń. Pozostają jeszcze walory widowiskowe miasta. Molo w Orłowie i słynny klif, bulwar nadmorski i kolejka linowa na Kamienną Górę, z której możemy podziwiać panoramę miasta.
Kolejkę linową na Kamienną Górę uruchomiono w dwa tysiące piętnastym roku. Jedyny wagonik tej kolejki może zabrać dwunastu pasażerów stojących lub ośmioro siedzących. Kolejka jest bezpłatna. Na Kamiennej Górze utworzono amfiteatr w leśnym parku. Oba tarasy, dolny i górny, łączy winda. Z górnego tarasu rozciąga się wspaniała panorama centrum Gdyni. Przy dobrej widzialności można dostrzec Półwysep Helski. Słońce powoli zachodzi nad moim ukochanym miastem. Mieszkańcy Gdyni należą do najbardziej zadowolonych ze swego miejsca zamieszkania. Aż osiemdziesiąt siedem i dwie dziesiąte procent uważa, że Gdynia jest najlepszym miejscem do zamieszkania w Polsce. Ja też tak uważam.